Oto mój Prime. To lider...
Optimus Prime.
Le, ten lider Autobotów z Lego. Tylko że nie oficjalnie kupiony, tylko gdzieś się <laughs> po tanio się trochę kupiony, ale <laughs> jest. Jest <laughs> to spis jest.
To jest Optus Bis. Lider e, automatonów, kurde.
Piękny model. Okurzony, ale wy tego nie widzicie. Jest bardzo stabilny, jak widzicie. Te, które macie tutaj haczyki, to powinny się ten haczykować, ale nie działają. Bo po co? Bo
W sensie to jest wina designu w sumie, że właśnie, że Optimus nawet w Lego jest niestabilny bardzo.
za, za krótkie haczyki. No tak, akurat, tak naprawdę. Ten, ten model nie należy się bawić za, za, za bardzo. Powinno się go, żeby stał. I, i ciekawa mi kwestia transformacji, czy mi się kurde... O kurde mi się odbija od, tej, od tego picia. Czy mi się ogólnie uda. Znaczy w sumie nie jest tak, nie jest tak skomplikowane jak te, jak te figurki. Niektóre.
Masterpiece'y, kurde, z tej linii.
To jest chyba tak... Mi się wydaje, że ten, że... To jest chyba tak bardziej z, z tych pierwszych jakby zabawek. Ale chuj wie. Dobra. Mm. Absolutnie nie pamiętam, od czego zacząć. <laughs> O kurde, chujowa ta kamera, no, jakby trochę niżej była. Trochę wisi, kurde, ta kamerka tak trochę wisi dziś powiem. <laughs> Ale chuj, działa. Tu się otwiera. Patrzcie, o kurwa. Ej, to jest naprawdę niestabilny ten konstrukcja. Chuja widać znowu.
<laughs> Tak źle i tak źle.
<laughs> Do dupy kamera. Ale dobra. O, i stopa odpadł, o kur... Stopa odpadł. Ty. Postop, postopny Optimus.
Panie, to może zrobić zdjęcie i wstawić na internety stopy Optimusa Prime'a.
Och, u. Boję się o takich ludzi. Czy mi się nie rozwalił ten kurde? Hmm. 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 O, zepsute. Ale to teraz się zepsuło? Patrzcie na to, kurwa. O. Wygięło się. O, kurwa, nie widzicie. Chuja widać też. Ja pierdzielę. O, widać. Takie coś. O. Okej, roz... Nie wiem, czy to od tego upadku, czy to wcześniej się to zrobiło. Ojeju. Ko- trzeba zrobić konserwację kole Optimusa, trzeba go zrobić. Ale nie wiem, czy go mi się uda stransformować taką usterką.
Ty, gdzie są części? Co gdzieś podpadły? Ja pierdolę. Po chuj ja się zgodziłem na tego Optimusa. Where is the część? Kurwa, dziwne gdzieś. Nie wiem, Optimus, jak go trzy, jak, jak się z nim ci robi, no to on odpierdala dziwne rzeczy. O i odp- nie no, ta noga odpada. Jest źle, jest, jest złamana.
O, widzę.
<laughs> Niestabilny model. <laughs> O chuj. Trzeba było zostawić go w formie pojazdu. To ja, Optimus, żyję. <laughs> Żyję, spokojnie. <laughs> Ja pierdolę. Eee. Jakby ten model był stabilniejszy. Ale nie jest. No, to był błąd. No chuj. Popsułem. Urwałem mu łeb. <laughs> Ja pi...
O Boże.
Co to się, co to się stało? <laughs> Rozjebałem Optimusa w chuj. Mam nadzieję, że nie będzie na to zły. Nie stary? Kurwa mać. No patrz jaki połamany, kurwa.
O Jezus.
No chuj mnie strzeli. Ale no.
Boże.
Ja pierdolę.
Boże. Teraz klu... klucz całego streama. Złamałem Optimusa Prime.
Chuj. O rany, jak to, jak to szło teraz transformacja. Jak go transformować? Jebnął. O chuj.
Zrobi... Panie, zrobiłeś to, co Megatron próbował zrobić przez ch chyba setki milionów lat.
Mógł się uczyć ode mnie, kurwa. <laughs> Mógł się uczyć ode mnie. Ja pierdolę. No delikatny model, nie jest to naj, naj, naj ten... Najlepszy, kurde. Znaczy wyglądowo jest zajebisty, wiadomo. Ale użyteczny jest, kurwa, jest stresik, jak się go ma.
Właśnie, właśnie. <clears throat> Chyba...
No nie no, kurwa. Nie, nie, nawet go nie złączę, kurwa. Się roz... Impet zrobił tak, żeby kurwa, żebym go nie mógł zbudować. Ja, o kurwa.
Aha.
Całe moje kurwa robota poszło się jebać przez tego jebanego Optimusa, no. Ale przynajmniej broń się zachowała.
Halo, o, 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 o! Kto by nie chciał mieć giwerę taką.
Bro, broń działa przynajmniej.
Taką giwerę to by każdy chciał. Misja zakończona jebanym sukcesem. Mi się wydaje, że pokazałem na, na sto procent moich umiejętności do trzymania takich, takich delikatnych zestawów. To nie jest tak, że on jest zjebany. Nie. Tak ma być. Kurwa, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam pojęcia, czy się dobrze ściskło, czy kurwa odleci. Bo kurde, nie mam pojęcia, z tym modelem nic kurwa nie wiadomo. Ja pierdolę, weź się dostań. Jest, sukces, kurwa. Stoi. Tylko z pięścią, kurde, wystawiam.
<laughs> Z pięścią.
No i chuj, psuje, i się ten wyrywa, bo jeden haczyk nie wytrzyma. Bo ktoś zepsuł, nie wiem kto, nie znam typa. Te, ten jest rozjebany, te, nie tu, ten jest rozjebany. To jest rozjebany i zgubiony część z jakiegoś powodu, nie wiem jak to się stało.
Czekaj, czekaj panie, ale e, jak, jak ci się te części zrobiły?
Nie wiem, nie wiem czy nie zauważyłem jak zaniosłem, albo jak spadło mi ta noga. Chuj wi. Akcja pod biurko. Oj, a jeszcze łeb tutaj siedzi. Kurde, zapomniałem łba mu wsadzić. Chuj nie siedzi. Co? To tu jest, co kurwa, jak tam wlazł? Jak on tam wlazł? <laughs> Czy chuj. Dobra, jedna zguba znaleziona. Przed kotami. Oto mój Optimus. W pełnej okazałości. Jeszcze raz. Wiem. O. Abomina... To jest prawdziwy on. Nie ma wad. To jest jego transformacja.
<laughs> Nie ma wad.
To nie tak, że mi się rozjebał przy, przy pierwszym dotknięciu transformacji. Nie ma chuja. Wszystko jest gitara. Wiesz, jest wszystko jak jest. Jak powinno. Nie wierzycie? Zobaczcie sobie w serial. Tak było.
<laughs> Tak wyglądał.
Ja... Tak wyglądał. No jak kurwa, ciężka praca, po co się jebać przez te lata. Bo dotknąłem kurwa modelu, którego nie, nie, się, nie trzyma, nie dotykałem przez cztery lata. Amazing. Dobra, trzy. Niesamowite. A mógł sobie stać w kącie i nic nie robić i się kurzyć. A tak to pozniósł taki debil jeden. Nie znam, nie znam typa, ja bym tak nigdy nie zrobił. No i kurwa rozjebał. To nie tak, że kurwa niektóre haczyki się rozjebały, bo tak. No będę miał szperania jutro. Ty, mm, tam jest w ogóle taki fioletowy box, o. Tam są klocki. Ja będę się w tych ba- klockach bawił.
O, to co go może Masz boksa takich klocków?
No. Się zbierało przez te lata. Fucking amazing, co nie? Zajebista moja robota.